Siema mordy, dzisiaj gramy w Minecrafta. No i jeśli zobaczycie, że się coś zmieniło, to pobrałem shadery. No i fajnie się coś, ale nie widać cienia tutaj. No i taka bieda. Woda jest też bez tekstur takich fajnych. No i ten, widzicie, woda jak w shaderach. No i powinno być inaczej. Ale dobra, ja się cieszę, że mam shader, bo wszystko jest jak w shaderach, tylko tak trochę. No, no, polecam. No to jest przez taki kilof, ma chyba Master of Minecraft, coś tam, coś tam. Polecam i fajnie to jest. No nie, nie mają zwierzęta. Miałem też teksturpaka na fidget spinnery. I to są miecze, na przykład diamentowe. Wiecie, za wszystkich mieczy jest używany spinner. Skasowałem to, bo mi tekstury psuło w tym, w teksturpaku. No i właśnie, rozbudujemy domek. Tylko ja się jaram już tym, bo ja szukam innych teksturpaków. No były też za dwadzieścia złotych, a ja nie mam na koncie. Nie mam konta. Sorry za, za tą chrypę. <clears throat> I jeśli się o live pytacie, to będzie już jutro z polskim misiem, moim nowym widzem. No ja też jestem jego nowym widzem, bo on ma dopiero jedną subskrypcję, ale jutro z nim może być live, jak będzie aktywny. No i ten. No i będziemy nagrywać. Sorry. Aha, mi się wydawało, że woda się rusza. Kurde. Ale może mu też pokażę, by się tego nagrać. Wszystko jest fajnie, no słońca nie widać tak dobrze. Niech będzie. A i jeśli się ktoś pytał, na jakim serwerze miałem command blocka zcheatowanego. Czekajcie, zaraz wejdę na jakiś serwer i pokażę wam command blocka. Zapisz się, zamknij. Dobra, już dwie minuty, jego to długo. A jeśli się pytacie o serię Lego Zombie, to zrobiłem przez taką aplikację, ale w ostatnim odcinku pokażę wam, jak to, jak to, jak będzie odcinek sto albo ostatni, to ten to pokażę wam, bo ja to wszystko budowałam, ale nie wiem, jak nog- robić, żeby ludziki nogami ruszowo, ruszali, odgłosy robić. No wiem, mam intro z Lego, ale nie umiem go ściągnąć. Dobra. I o, miałem ten miecz, bo chciałem tekstury. Zobaczcie, jak o co chodzi, to, to budowałem z takim innym kolegą. Na pewno polski miś go nie zna. Ani Trebindę. Koj, koj. No koj, koj będę mówił. Dobra, pokażę wam, Patrzcie tu, blok poleceń. Czyli, jak znany, sam nie pamiętam jak się nazwał. Dobra, ja chciałem tsunami. Ale nie, nie umiem. Patrz, zawsze, zawsze, czerwony kamień, co to jest? Czerwony kamień. Czerwony kamień to jest chyba to, to co się uruchamia. Typ bloku impuls. Dobra, niech będzie, ja chcę tsunami. T, S, U, N, A, M. Dobra. Boże, tsunami. Polecenie ustawione. Tsunami. No. Mapa jest zrobiona od widza. Ja jej nie budowałem, ale mapa jest zrobiona od widza. I tak nazwał ją. Jeśli wy jesteście tym widzem, napiszcie w komentarzu. Dam serduszko jak chcecie. No i będziecie, będę oceniał kanał wasz na jednym filmiku. No to piszcie. Po prostu ocenię was. Jeśli to wy, what, to po prostu będziecie na moim filmie. A jak szedłem nagrywać, to jeszcze wpadłem w Lego. No nie, no chciałbym być w Paryżu, ale nigdy nie byłem. Jeśli byliście, to piszcie w komentarzach. No to ja tu wiem, czy tam, tam jest wieża Eiffla, czyli Paris. Paris, to chyba jakaś miejscowość tam jest. To jest autostrada francuska. No to ja tu wiem, że tu się jedzie, bo oglądałem film. No i tu się... No jest bed. Ja... Nie no, kocham tego widza, który to zrobił. Jest no, Bogiem po prostu, jest moim szefem. On jest chyba najlepszym budowlańcem na świecie. <clears throat> Może... A, i jak będzie ktoś jeszcze, to może z kimś, ze specjalną osobą. Ze specjalną. Ze spec... Wiem, dowiedziałam się, że tu dziś jest restauracja. Restauracja. No tak to ja bym się pożygał, jakbym weszedł tutaj na wieżę Eiffla. I słyszałam na YouTubie, że chyba Nexa albo Fischer, on nagrywał, że tam na samej górze jest coś. O tam, o. A, skubany. O nie, tu jest jeszcze. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ale wysoko. No, mówiłem, że tu coś jest. Tam coś... O właśnie, mówię. Tu coś jest. Tu są jakieś kwiaty. Nie no, ludzie. Łojeju. Łojeju. Oś. Ło. Tu jest ta chyba restauracja, nie.
Dab, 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 dab. Kto wie, co to dab? Kurde. Ręka na twarz i ręka w prawo. Rę lewa ręka na twarz i ręka w prawo. No. To jakoś się rękami robiło? Się dawa robiło. Dobra. Zrobię cięcie. No nie. Dobra, to tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. I nie zapomnij o łapce w górę i o subskrypcji. No to na razie i jeśli macie jakieś fajne nazwy do mapek, dajcie mi link w opisie. No to napiszcie komentarz i napiszcie, kto stworzył tą mapę. No to elo.